Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku na mojej farmie. Właśnie ona się włącza. Nagrywam to już czwarty raz, bo podczas trzeciego nagrywania nagle niechcący wyłączyłem nagrywanie właśnie. Jak widzicie, już zrobione jest pole i jest na razie wszystko ok. Rozbierzemy, siejemy. W drugim odcinku pojedziemy do wioski pobliskiej, żeby tam kupić nowe maszyny i tak dalej, albo starsze. Zobaczymy to, co będzie lepsze. I właśnie o tym też mówiłem, bo są też lagi. Takie, że mi wywala. Widzicie? Nie ma. Poczekajcie chwilę. O. Patrzcie, teraz wyjdę. Włączam się. Co nie? Czasami z tym modem jest taki problem, że on się później, ta maszyna nam znika, o. Jak to mi się przed chwilą przydarzyło. No ja ci no. No i o jedno pole mniej. Udało się coś zasiać, dobrze. Teraz musimy wrócić do naszego miejsca. Tam przyspieszyć ich wzrost. Jak widzicie, mam też taki dom. O. Przyjechałem z samochodem. Tutaj na wieś. Spostrzegawci coś zobaczą. Macie. Dom nie jest w takim złym stanie, można go wziąć. Odcinek będzie krótki, jak to moje niedawne filmy są krótkie. Idziemy i teraz to zaoramy. A dlaczego też krótkie? Ponieważ się też wkurzyłem trochę na to. Na ten mod, który tak pięknie działa, że przez to film będzie bardzo krótki. No i kukurydza rośnie. Jeszcze raz będzie trzeba przejechać po kukurydzy i jeszcze raz. Już się skończył nawóz. No to będzie trzeba inaczej to zrobić. A niestety nie mam kombajnu, więc nie zrobimy tego. W następnym odcinku pojedziemy po kombajn do wioski. A jeżeli wam się chcecie, żeby szybciej pojawił się odcinek, zostawcie 3 łapki w górę. XD. No. O. Obok mnie jest kasztan. I to jeszcze jadalny.
W sumie, jeżeli mam już tą kukurydzę, której i tak to nie chcę tej zasadzić, ponieważ mam lepszą kukurydzę, a pchu, nie chce mi się. Obok mnie też gruszki rosną. Muszę sobie... O, gruszka. A dlaczego kukurydzę? Ponieważ z kukurydzy umiem o fasola. Szczypiorek, liść lurowy. Wiecie co, widzowie? Poczekajcie, ja tu do domu pójdę, zadzwonię do szwagra. Królowa pszczół. Idź sobie do wody. <clears throat> To ja sobie... O, pójdę na moją chatę. Nie. Jak widzicie, już się tutaj troszeczkę rozporządziłem. Schowam sobie trochę rzeczy, mogę też sobie je ugotować. To ja tak napiszę do niego w e-mailu. O, pyk. To ja do niego dzwonię. Piszę, znaczy nie możecie tego widzieć. Jak ja do niego piszę, no nie, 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 tak nie można. Nie czyta się czyichś wiadomości. Więc tutaj powiedział, żebym ten. Aha, powiedział mi, że jest w pobliżu, to mi da. Więc już, pyk. Idziemy do niego, o jest. No to zabieramy od niego. No. I przychodzę sobie na chatę. I mam. Wcale nic nie robiłem. Wcale nie. Ale widać, wszystko działa. Dobrze. To wracamy i siejemy, jeszcze, nawozimy to. Tylko przydałoby się jeszcze tam powiedzieć, jeszcze kombajn, by w następnym odcinku trzeba po kombajn pojechać do wioski, aby nam go sprzedali. A powinni w sumie sprzedać, bo w sumie jestem rolnikiem, więc mnie stać na to. A właśnie, pieniądze mam ukryte przed właśnie tak, żebym żaden bandyta mi nie weszedł i nie okradł. Te to dorosną w swoim czasie, te trzeba nawieść, bo te jeszcze długo będą rosnąć.
Już się skończyło, super. No super, no. No to tyle na razie. Zrobimy, podjedziemy, schowamy go. O, benzyna mi się kończy, to jeszcze po benzynę będzie trzeba pojechać. Ale to już też w następnym odcinku. Czemu nie chce mi wjechać do góry? Skubany, no. No powiedz, dlaczego, no? Liści przeszkadza? No dlaczego nie chcą do góry jeździć? Wiecie co? Tak. Przyniosę go tak, jeżeli skubany nie chce. Tup, tup, tup. Obok mojego domu też są wilki, to nie jest zbyt dobry znak. Aha, super, jest pusty. To jeszcze będzie trzeba po benzynę zadzwonić, ale to już później. Podejrzewam, wiecie kiedy? W następnym odcinku. No, mi się nie chce. Więc tak. Trzeba sobie coś zrobić do jedzenia. A i tutaj. No super sobie zasłoniłem, no. Dobrze, więc się trzeba umyć. Na, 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 na. Dobrze. Dobrze. No kran, działaj. A, dobrze. Dobrze, umyte. Gasimy światło. Ale też w sumie można odsłonić, bo mi się nie chce. Coś mam do jedzenia. Nie mam do jedzenia. A to kit, idę na górę spać. Albo w sumie zobaczmy, co my tu mamy. Co my tu mamy? U, jakaś nowa aplikacja trzeba pobrać. U, nowa aplikacja trzeba pobrać. U, nowa aplikacja trzeba pobrać. U, nowa aplikacja trzeba pobrać. Więc tak. Malowanie, pisanie. No to troszeczkę się zrobi. Zmienimy sobie też kolor na taki. A weźmy taki. Dobrze. Tyk. Jest już noc, więc trzeba iść spać. Do zobaczenia w dzisiejszym odcinku. Tak, mówiłem, bardzo krótki, że ten odcinek jest, więc tak. Jak tu już widzicie, macie tutaj już kanał, odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!